Idę prosto tylko, jak mam dobry humor. Idę prosto tylko, jak mam dobry humor. Idę prosto tylko, jak mam dobry humor. Idę prosto tylko, jak mam dobry humor.
Too, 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 too love. Got the feeling in my hey, yeah, hey. Oh, oh, oh. You got me feeling so good. Come on now, baby. The feeling in my soul. You got the feeling,
Ścierwo z Portalu 2.
Wchodzisz czy nie wchodzisz?
No, chcę się dostać na górę.
Przepraszam, a pan na które piętro sobie życzy?
Ostatnie.
Może pani sięgnąć, bo nie mogę sięgnąć, włączyć to. Wiecie państwo, że ten budynek miał mieć więcej pięter i bardziej obszerną windę. Ja jestem projektantem, Adrian Delfin. Właśnie ja projektowałem ten budynek, a ten chiński deweloper to wszystko spieprzył. I teraz mamy to, co mamy. Ciasnota, cholera jasna.
Dzień dobry, czy chcielibyście Państwo żyć w czystości?
Zaproś pana do środka. Prosimy.
Ten odkurzacz jest wspaniały, całkiem piękny, doskonały. Można na nim widzieć brud, jak też wciąga cały smród. Ekologiczny, całkiem praktyczny, ma też napęd superkosmiczny. Ma swój urok oraz czar, ten odkurzacz sprzedam wam.
Ale czym on się różni od tego, który już mam?
Miła pani, on się różni tym, że ma funkcję podglądu na brud, który pani odkurza.
Babciu, ale przecież ty i tak wolisz seriale, więc po co ci to?
Właściwie masz rację.
Ale ten odkurzacz ma funkcję dzielenia ekranu na dwie połówki. Na jednej połowie może pani oglądać brud z odkurzacza, a na drugiej połowie może pani oglądać swój ulubiony serial, teleturniej i tak dalej.
Na moim telewizorze?
Tak, właśnie na pani telewizorze. Tu taka funkcja się znajduje, zaraz tylko muszę zobaczyć dokładnie.
A to pewno ten przycisk.
Nie, proszę bardzo, że uruchomiła pani portal.
Zobaczcie to ścierwo z portalu.
To ścierwo.
To ścierwo. To ścierwo. To ścierwo. To ścierwo. To ścierwo.
Nic się nie bój. Nic. To ścierwo z portalu.
Nie mamy doń żalu.
Jest małe, przebiegłe i bardzo przyjemne. Przyszło do nas z czarnej dupy. Chciałoby się w łaski wkupić.
Ach, to ścierwo z portalu. Ach, to ścierwo z portalu.
Babciu, weźmy to na chłodno. Przychodzi jakiś dziwny człowiek, przynosi nam odkurzacz, otwiera portal, przecież to jest oszust.
No właśnie, też mi się wydaje, że ty masz rację.
Zawsze. Bo u mnie nie ma, że klient nie kupuje. Bo u mnie jest co? Cebula. Rozumiesz? Cebula. Kiedy kroisz cebulę, to płaczesz. Tak? Czyli co? Nie chcesz cebuli, czy chcesz się pozbyć cebuli. Czyli jeżeli cierpisz, to on kupuje. Rozumiecie? Tak? Znaczy inaczej. Ja nie cierpię, kiedy cierpię. Rozumiesz? Nie cierpię, kiedy cierpię.
To stawiacie mnie Państwo w niewygodnej sytuacji, czyli ja mam teraz wrócić do moich małych dzieci i nie wiem, co ja im powiem, bo one liczą na to, że jak sprzedam to ten odkurzacz i zarobię pieniążki, to przyniosę im jakieś rzeczy, jakieś nowe, będą miały na nowe ubrania, na nowe zabawki, a w tym momencie no jest mi bardzo ciężko, nie wiem, co mam zrobić. To jest pożyteczny wynalazek, on tylko wam może pomóc. Bardzo proszę, bardzo proszę o wspomożenie tej szlachetnej inicjatywy.
Nie wiem, co mam zrobić.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Tutaj, tu, tu proszę. Życzę wszystkiego dobrego Państwu. Do widzenia.
W rolach głównych. Scenariusz, reżyseria, zdjęcia, montaż, dźwięk, muzyka. Czytał Tomasz Knapik.